Rozdział drugi. O wiecznej, a niezmiennej woli Bożej. Źli wiele rzeczy czynią przeciwnych woli Bożej, lecz mądrość Boga i moc Jego taka jest, że wszystko, nawet to, co się wydaje przeciwne woli Jego, dążyć musi do tych wyników i celów, które On za dobre i słuszne z góry uznał. Stąd, gdy ktoś mówi, że Bóg zmienia wolę swoją, gdy na przykład wydaje się zagniewany na tych, dla których był przedtem łagodny, to wtedy raczej ludzie się zmieniają, nie Bóg, i tylko w swych cierpieniach widzą Boga jakoby zmienionego. W taki sposób zmienia się słońce dla oczu chorych i z łagodnego i miłego staje się niejako przykre i dokuczliwe, chociaż samo w sobie pozostaje jednakowe, niezmienne, jako przedtem było. Nazywamy również wolą Bożą tę wolę, którą Bóg wzbudza w sercach tych, co są posłuszni rozkazaniom Jego, i o takiej to woli apostoł mówi, albowiem Bóg jest, który sprawuje w nas i chcieć. Tak samo jak i sprawiedliwością Bożą nazywamy nie tylko tę sprawiedliwość, przez którą Bóg jest sprawiedliwy, lecz też i ową, którą On sprawuje w człowieku przezeń usprawiedliwianym. Podobnie i zakonem Bożym nazywamy ten, który jest właściwie zakonem ludzi, lecz dany jest od Boga, bo wszakże ludźmi byli ci, do których Jezus powiedział: w zakonie waszym napisane jest, a znów w innym miejscu zakon Boga Jego w sercu Jego. Mówi się też o Bogu, że On chce wedle tej woli, którą sprawuje w ludziach, chociaż On nie sam chce tego, lecz sprawia, iżby Jego ludzie tego chcieli. Tak samo jeszcze o Bogu się mówi, że On poznaje, gdy tylko sprawia, aby poznany był przez tych, którzy Go pierwej nie znali. I to, co apostoł mówi, a teraz poznając Boga, owszem, poznani będąc od Boga. Bynajmniej nas nie upoważnia do przypuszczania, że Bóg wtedy dopiero poznał ich, których wszak naprzód znał od założenia świata, lecz mówi się, że poznał, bo sprawił wtedy to, iżby być poznanym. O takich sposobach mówienia pamiętam, że już w poprzednich księgach była mowa. Wedle, wedle tego więc chcenia, to jest, gdy o Bogu mówimy, że chce tego, do czego tylko innych, aby chcieli, skłania, innych nie znajdujących przyszłości, to można powiedzieć, że Bóg wiele rzeczy chce, ale ich nie czyni. Albowiem święci Jego, natchnieni przez Boga świętym pragnieniem, chcą wiele rzeczy, które się jednakże nie stają. Na przykład modlą się z czystego i pobożnego serca za innych ludzi, a Bóg nie spełnia tego wszystkiego, a co proszą, o co proszą, chociaż sam w nich przez Ducha Świętego sprawił tę wolę modlenia się.
W ten sposób, gdy święci wedle Boga i chcą i modlą się, iżby wszyscy ludzie byli zbawieni, możemy powiedzieć, Bóg chce, a nie czyni, bo mówimy wtedy o Bogu, że chce, gdy On tylko sprawia, aby tamci chcieli. Wedle zaś onej własnej swej woli, która razem z Jego uprzednią wiedzą jest odwieczna, Bóg wszystko oczywiście, cokolwiek na niebie i ziemi zechciał, nie tylko rzeczy przeszłe i teraźniejsze, lecz też i przyszłe uczynił już. Lecz zanim nadejdzie ten czas, w którym chce, aby się to spełniło, co był przedtem powiedział i rozporządził, my mówimy wtedy, stanie się, kiedy Bóg zechce. Jeśli zaś nie tylko czas nam jest nieznany, ale też i nie wiemy, czy się ta rzecz jakoś stanie kiedykolwiek, wówczas mówimy, stanie się, jeśli Bóg zechce. Nie, iż Bóg będzie miał wtedy nową jakąś wolę, której przedtem nie miał, lecz że to, co w woli Jego niezmiennej od wieków jest przygotowane, wtedy się spełni.